Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj największy dotychczas wydany element Hogwartu, przed Wami główna wieża. 2135 elementów za 1100 zł katalogowo i oczywiście taniej w Alto. W środku znajdziemy całą masę smaczków, znajdziek, scen i tak dalej. No przede wszystkim mamy tutaj zadania, które utrudniały zdobycie kamienia filozoficznego. Jest puszek, jest harfa, no czego tutaj nie ma. Będziemy eksplorować to wszystko, ale zanim do tego dojdzie, to trzeba to będzie otworzyć, a następnie zbudować. No i zobaczcie, mamy tutaj naprawdę potężne skały, na których osadzona jest wieża, a w środku zwierciadło Ain Eingarp jest jeszcze. Mamy tam też oczywiście szachy, no i całą masę innych kultowych rzeczy związanych z Harrym Potterem. No i oczywiście już całkiem niedługo dostaniemy ten reset, dlatego że pamiętajcie, licencja LEGO bazuje na filmach, już wkrótce serial. Ja akurat jestem wśród tych, którzy czekają z niecierpliwością i zastanawiam się, jak to wszystko będzie wyglądać. Już zresztą jest informacja podana, że dwa pierwsze tomy książek będą sześcioodcinkowymi seriami, więc bardzo się cieszę, bo tak zakładając, że jeden odcinek to godzinka, to będziemy mieli jakieś 6 godzin na Kamień Filozoficzny i drugie 6 godzin na Komnatę Tajemnic. Super sprawa. Nie gadamy o serialu, idę otwierać to pudło. Znacie zasadę, pionowe pudełka pokazuję obrócone o 90 stopni, żeby po prostu mogły się w całości zmieścić w kadrze, bez białych boków. No to jest po prostu takie moje skrzywienie. Co istotne, mamy tutaj minifigurkę profesora Kettleburna, czyli nauczyciela opieki nad magicznymi stworzeniami. Możecie go kojarzyć tylko z tego, że było go widać gdzieś tam za stołem na wielkiej sali i to właściwie tyle, jeśli chodzi o filmowe odsłony Harry'ego Pottera. Dobra, z drugiej strony pudełko prezentuje się następująco. No i co możemy tutaj zobaczyć? Jak przymontować wielką salę do tego zestawu. Możecie też zobaczyć, jak wysuwane są poszczególne elementy z podziemi, powiedzmy, w tej konstrukcji. No i oczywiście jest tutaj cała masa zbliżeń, czy to na zwierciadło Ain Eingarp, czy też na scenę z szachami, czy też z diabelskimi sidłami. Tutaj oczywiście możemy zobaczyć z bliska puszka. Ja Wam też pokażę tego poprzedniego, bo udało mi się go znaleźć. No a tutaj, jak możecie zobaczyć, Harry próbuje złapać odpowiedni klucz, no i tak dalej. A ja otworzę pudło i zaraz pokażę Wam zawartość.
Wieża jest olbrzymia i nie będę w ogóle z tym polemizował, ale czy to jest zestaw, który zapiera dech w piersiach? No niekoniecznie, bo wydaje mi się, że te elementy nowego Hogwartu, które są zdecydowanie mniejsze, po prostu wizualnie od zewnątrz prezentują się ciekawiej. Tutaj mamy oczywiście efekt skali, bo sama wieża jest gigantyczna i przez to jest ten efekt wow, ale właśnie wywołuje go tylko rozmiar. Wewnątrz prezentuje się zdecydowanie ciekawiej, jest bawialnie, no i przede wszystkim możemy odgrywać filmowe sceny, ale Puszek jest chyba jeszcze szczeniaczkiem. Zamek jest osadzony na naprawdę solidnej skale, która została wzbogacona trzema drzewkami i namiastką wody. Troszeczkę jej tutaj jest wokół skał i mamy tutaj nawet jeden mechanizm, który pozwala nam się bawić diabelskimi sidłami. Jeśli chodzi już o sam zamek, oczywiście możemy sobie wyjść na zewnątrz i możecie zobaczyć, jak u podstawy wygląda ta konstrukcja. Mamy tutaj oczywiście różnej maści wieże, od najmniejszych takich wręcz umownych po naprawdę gigantyczne. Największa jest ta wieża. I tak jak mówiłem wcześniej, rozmiar zdecydowanie robi tutaj robotę. Natomiast jeśli chodzi o jej wygląd, kurczę, jest dość kwadratowa i mamy tutaj bardzo widoczne prześwity. I pozwolicie, że ja teraz nieco zmienię kadr, podjedziemy sobie nieco wyżej. Uwaga, uwaga, jeśli ktoś ma lęk wysokości, to nie polecam. No i zobaczcie, jeśli chodzi też o takie urozmaicenie tych murów, raczej nie jest to zbyt szałowe. W starszych wersjach Hogwartu mielibyśmy tutaj zapewne panele, które tworzyłyby taki kształt. Oczywiście nie byłaby wtedy ta wieża tak duża, no i pewnie jeszcze zdobiłyby ją naklejki w zdecydowanie większej liczbie niż te dwie, które tutaj się pojawiają. W każdym razie chodzi mi o to, że zdecydowanie lepiej można rozwiązać te mniejsze elementy Hogwartu, bo tam troszeczkę można się pobawić formą, a tutaj jest, powiedziałbym tak, nijak. I na pierwszy rzut oka, kiedy patrzę na tę konstrukcję od zewnątrz, to najzwyczajniej w świecie przypominają mi się poprzednie wersje Hogwartu, tylko że mamy tutaj delikatne modyfikacje. No na przykład w postaci takiego troszeczkę umownego dachu i tutaj jeszcze możecie zobaczyć, jak prezentują się te najmniejsze wieżyczki. Ale to tyle, jeśli chodzi o część zewnętrzną. Zapraszam do środka. Mówiłem o mechanizmie, no i teraz zobaczcie, jak działa. Możemy podnieść sobie oczywiście klapę w podłodze, której strzeże Puszek i następnie puf, wpaść w diabelskie sidła. Jeśli w ogóle chodzi o diabelskie sidła, to mamy tutaj raptem kilka naklejek, mamy trochę roślinności i to tyle. Następnie musimy złapać klucz. Klucze są 4, miotła jest jedna, a nie 3 i tak to wszystko się prezentuje. Możemy sobie tę scenkę rozłożyć. Ja umieszczam ją w takim razie z powrotem na miejscu. I na samym końcu, na parterze, znajdziemy szachy. Oczywiście szachownica jest odpowiednio pomniejszona, figur mamy po 4 sztuki w każdym kolorze i możemy na tym czarnym koniu umieścić oczywiście Rona. I to tyle. No jest tutaj trochę tych takich, wiecie, pozostałości po już zniszczonych szachach. Mamy też płomienie Możemy przejść na pierwsze piętro. Tutaj mam wrażenie nie działo się jakoś specjalnie dużo, ale te sceny zawsze można sobie odegrać. Ale jeśli miałbym wskazać najnudniejszą część, to chyba właśnie pierwsze piętro, no bo klasycznie pomieszczenie z puszkiem jest bardzo puste, stoi tutaj harfa, która kompletnie nie porywa, w ogóle wydaje mi się, że to poprzednia, która była słaba i tak wyglądała ciekawiej. Pokazywałem Wam, jak wygląda klapa w podłodze, no i oczywiście jest tutaj miejsce, żeby umieścić puszka. Puszek się mieści i to właściwie tyle. Mamy tutaj też fragment korytarza, możemy oczywiście sobie otworzyć drzwi, które prowadzą właśnie z zakazanego korytarza, więc on jest dość niewielki i mamy przejście do klatki schodowej i oczywiście schody się ruszają, możemy sobie nimi poobracać. Oczywiście w filmie one się ruszały same i mogły spłatać jakiegoś figla uczniom, a w tym wypadku my sami możemy decydować za schody, w którą stronę mają się pokręcić. I oczywiście na ścianach też tutaj znajdziemy całą masę obrazów, część z nich to naklejki, część z nich to właśnie te obrazki, które zbieramy w tej wersji Hogwartu. To co? Idziemy jeszcze wyżej. A nieco wyżej mamy pokój wspólny Gryffindoru, znajdziemy tutaj dwa fotele, znajdziemy kominek, jest też jakaś księga, no i jakieś deserki. I po lewej stronie mamy sypialnię. Na jednym z łóżek znajdziemy paczkę fasolek wszystkich smaków. Tutaj zapewne przyleciała Hedwiga, ale to, co mnie zaskakuje najbardziej, to to, że ta chyba koza, takie mam wrażenie, została wykończona przy użyciu broni. Ajajaj. No ale dobra, idźmy w prawo i tutaj znajdziemy kolejną część klatki schodowej. Oczywiście tutaj możemy sobie pokręcić, natomiast te schody są nieruchome. Co istotne, jeśli tutaj powiecie na przykład cytrynowy sorbet, to dostaniecie się do gabinetu Dumbledora. Oczywiście w zależności od tego, jaką część będziecie odgrywać, bo hasła pamiętajcie, że się zmieniają. I co istotne, mamy tutaj też portret grubej damy. Dokładnie w tym miejscu i grubą damę sobie możemy otworzyć i teraz możecie zobaczyć, jak ona się prezentuje. Wygląda to naprawdę całkiem spoko, tylko że wejście w tym momencie lekko blokuje fotel, więc żeby gruba dama się otworzyła całkowicie, musicie fotel odpiąć. No to co? Idziemy do gabinetu starego Dumbla. A tutaj znajdziemy sporo smaczków i artefaktów. Jest oczywiście tiara przydziału, jest Fawkes, mamy też miecz Godryka Gryffindora, tutaj zapewne mamy myśl odsiewnie. W tle widzimy biurko, no i oczywiście na ścianach możemy zobaczyć m.in. obrazy byłych dyrektorów Hogwartu, którzy wielokrotnie pomagali Dumbledorowi podejmować różne decyzje. Ale znowu, pozwolicie, że ja troszeczkę podkręcę kadr do góry. O, chyba tyle maksymalnie mi się udało. I możemy zobaczyć, jak prezentuje się zwierciadło Ain Eingarp. Może ja je obrócę, bo mamy taką funkcję i tutaj możemy zobaczyć, jak prezentuje się wizerunek Harry'ego, który trzyma w ręce kamień filozoficzny, który jest nieco wyżej. A dokładnie tutaj i tuż nad kamieniem znajduje się jeszcze pająk i mamy ostatni z obrazów do kompletowania. No i tutaj możecie zobaczyć, jak prezentują się te miniaturowe wieżyczki. To co, przejdźmy do puszka.
A właściwie puszków. Tak wyglądał puszek poprzedni i mimo tego, że teraz mamy do czynienia z największym Hogwartem w historii, to mamy do czynienia również z dużo mniejszym puszkiem niż poprzedni. Co istotne, ten poprzedni był zmontowany z klocków i wzbogacony głowami. Te głowy bardzo mi się podobały, natomiast cała reszta psa kompletnie mnie nie przekonywała. Każda głowa miała inny nadruk i to było super. A nowy puszek, no cóż, ma trzy dokładnie takie same głowy. Jeśli chodzi o te paszcze, to mamy tutaj żuchwy, które możecie znać z Parku Jurajskiego, bo to są te elementy, które pojawiają się na przykład u Velociraptorów. Jeśli chodzi o główki, te, które są po bokach, mogą tylko ruszać się na boki, no a ta może ruszać się góra-dół. Całe ciało psa jest odlewem, no i z klocków są zrobione jedynie te elementy, powiedzmy, psiej karkówki. Czy ten puszek jest fajny? Kurczę, no też nie jest idealny. Fajnie, że mamy tutaj do czynienia z odlewem, ale mimo wszystko on jest po prostu maleńki. W zestawie znajdziemy 12 minifigurek i najpierw zacznijmy od tej czwórki, którą widzicie z przodu. Mamy tutaj Lizę Turpin, jest Ernie Macmillan, jest Dean Thomas i Marcus Flint, który z tej czwórki jako jedyny ma długie, ruchome nóżki. No i ten prezentuje się następująco. Jest ubrany w strój do Quidditcha, nie ma alternatywnego wyrazu twarzy. W przypadku Deana buźka z drugiej strony jest nieco smutna, a jeśli chodzi o tę dwójkę, no to oni prezentują się następująco. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy element sukienkowy i takie zmartwienie na buźce. No ale dobra, przejdźmy teraz do kolejnej czwórki i mamy tutaj Harry'ego, mamy Neville'a, mamy Rona i mamy Hermionę. Neville wygląda bardzo fajnie w piżamce, ale pewnie zaraz padnie na niego zaklęcie Petrificus Totalus i po frytkach. Jeśli chodzi o Harry'ego, mamy tutaj do czynienia ze strojem cywilnym, jest ubrany w sweterek, buźka z drugiej strony wygląda następująco, Ron przerażony, pewnie właśnie zobaczył puszka z bliska. No i jeśli chodzi o Hermionę, to z tej strony jest wesolutka, ale z drugiej strony też ją coś bardzo mocno zmartwiło. Dumbledore prezentuje się następująco. Szkoda, że mamy tutaj przerwę w nadruku, nie wygląda to zbyt estetycznie. Percy wygląda następująco, buźka z drugiej strony wygląda dokładnie tak, jest lekko zeźlony. No i jeśli chodzi o prawie bezgłowego Nicka, ten wygląda fantastycznie, bardzo mi się podoba. Co prawda nie jest to Nick, który świeci w ciemności, tak jak w tej wielkiej sali sprzed dobrych kilku lat, ale i tak wygląda bardzo ładnie. I na koniec profesor Kettleburn. Fajnie, że mamy tą drewnianą nogę, a z drugiej strony buźka jest pusta. O, i właśnie zdałem sobie sprawę z tego, że zapomniałem wam pokazać Dumbledora z drugiej strony, no ale ten wygląda następująco. Główna wieża jest największym elementem nowego Hogwartu, ale największy nie oznacza najlepszy i wydaje mi się, że to jest najlepsze podsumowanie tego zestawu. Zdecydowanie rozmiar robi wrażenie. Kiedy przenosiłem ten zestaw na strych, to bardzo mocno musiałem się napocić, żeby totalnie ona mi się nie chwiała, bo jest po prostu duża i jest niewygodna w przenoszeniu. Ale jeśli chodzi o konstrukcję, to serio, wolałbym chyba sięgnąć po kilka mniejszych elementów Hogwartu, mając na uwadze, że one są jakoś tak bardziej dopracowane, A tutaj troszeczkę brakuje tej struktury murów z zewnątrz, no i sama wieża z tymi prześwitami jakoś bardzo mocno mnie nie przekonuje. W środku wygląda to oczywiście zdecydowanie lepiej, tych scenek jest cała masa, mamy tam dużo smaczków, dużo detali i rzeczywiście pod kątem bawialności to jest super. Ale wiecie, zdaję sobie też sprawę z tego, że kiedy przyłączymy ten element do pozostałych, to trochę zaginie nam ten efekt, że te ściany wydają się być nieco gołe. Ale ogólnie rzecz biorąc, jeśli chcecie zebrać cały Hogwart, to i tak czeka Was wyprawa po ten zestaw. Dawajcie znać, co Wy o nim sądzicie, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!